Przed nami dwieście dziewięćdziesiąty ósmy odcinek tureckiego serialu Zakazany owoc. Sahika tym razem naprawdę umrze? Hasan Ali posunął się za daleko. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w dwieście dziewięćdziesiątym ósmym odcinku Zakazanego owocu, Zakazany owoc, odcinek dwieście dziewięćdziesiąty ósmy w piątek, ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzina siedemnastej piętnaście w T V P dwa. Sahika bawi się z Halit Kanem, by przyzwyczaić się do przebywania z dziećmi. Kagatej aranżuje kłótnię z żoną. Jedzie do hotelu, w którym Yildiz przyłapuje go z Kansu. Prowokacja Hasana Alego przybiera dramatyczny obrót. Sahika tym razem naprawdę umrze. W Polsce emisja serialu Zakazany owoc rozpoczęła się w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Turecką telenowelą na antenie T V P dwa można oglądać od poniedziałku do piątku, o godzina siedemnastej piętnaście. Zakazany owoc jest również dostępny za darmo online w serwisie T V P V O D.